Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Bardzo witamy serdecznie.
Witamy.
I co? I zapraszamy <laughs> na kolejny odcinek. Dziesiąty odcinek czy jedenasty? Ja już nawet nie liczę, bo nie ma sensu liczyć tego czasu, który za nami. Lepiej spojrzeć na to, co przed nami. A dzisiaj wskakujemy na wyższy poziom. Hej!
Już się boję.
<laughs> A właśnie! Dorotka się boi nie wiedzieć czemu. <laughs>
Już ja wiem czemu.
Będziemy mówić o naszym umyśle. Umyśle jako polu bitwy. Wszędzie nas straszą. Tutaj ja nie chcę, żebyście byli przestraszeni i czuli się zastraszani, bo to nie ma sensu. Chciałbym, żebyście raczej spojrzeli na umysł jako na grę. O na przykład grę w szachy. Ale zanim do tego dojdziemy, powiemy takiej fajnej sytuacji. Przychodzi kiedyś biedny filozof do szewca i mówi, żeby naprawił mu buty. Szewc nie chce, dlatego że był już piątek, godzina piętnasta, więc kończył pracę. Mówi, nie, przyjdź jutro. Nie, dzisiaj muszę. No to mówi, zostaw buty. No nie zostawię, bo mam tylko jedną parę. Na co szewc mówi, to wiesz co, dam ci zastępcze buty, żebyś przyszedł jutro, odebrał swoje. Ten filozof się bardzo obruszył. No jak to, będę nosił czyjeś buty? Zmierzam do tego, że nosimy w sobie, w głowie naszej różne cudze myśli. I to nam jakoś nie przeszkadza. Jest problem? Masz z tym problem?
No tak, zdecydowanie. No myślę, że w pewnym sensie masz rację co do tych cudzych myśli, bo tak się dzieje na przykład przy oglądaniu, nie wiem, seriali, filmów, gdzie czerpiemy jakieś wzory z bohaterów.
O właśnie.
Tak głęboko wkręcamy się w akcję filmu, serialu, że y, za chwilę zauważamy, że nie wiem, poruszamy się tak jak oni, y, mówimy tak jak oni, mało tego, u- ubieramy się nieraz tak jak oni, tak?
Mówimy tak jak oni. Cytujemy często, nie? O. <laughs>
To są te takie wzorce, które naśladujemy, ale naśladujemy bezwiednie.
mm. Chcemy powiedzieć ci o tym, że ważne jest to, na co patrzysz, co dopuszczasz do siebie, tak? Jakie informacje. I tutaj masz rację, to jest świetny przykład, dlatego że słuchajcie, włączamy telewizor i co? I nas straszą. Tu nas straszą, tam nas straszą, siam nam straszą. Wszędzie wciskają nam złe wiadomości. Wiadomości, których musisz się bać. Nakręcają nas. I co? I ty zaczynasz tak samo myśleć.
Nawet taki przykład, da, kiedy człowiek nieraz wstaje rano do, do pracy i, i włącza gdzieś tam sobie radio czy, czy telewizor, I tu też masz rację, od rana jesteś karmiony informacjami. Tak. Powiedzmy, one nie zawsze muszą być te najgorsze, ale przeważnie tak,
Oraz te prawdziwe, oraz te prawdziwe, dlatego że to jest kwestia jeszcze manipulacji, to jest osobny zupełnie temat.
tak. Ale gdzieś ta podświadomość się nakręca, to prawda, i, i, i nawet czy idąc do pracy, czy siedząc w prawda, już od razu gdzieś tam włączają nam się takie myśli, bo to usłyszałam, bo tamto usłyszałam.
Hmm.
Często nieraz podejmuje się rozmowy między znajomymi o tym, o tym, a to usłyszałem, a to usłyszałam.
Co nas przeraża. A zobacz, teraz popularne są bardzo takie, ktoś ma problem.
Ym. Mhm. Szkoła.
Rozwód, szpital, dlaczego ja, dlaczego ty, dlaczego on?
Tak, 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 tak. Czyli wiesz, to jest takie żyję cudzym życiem.
I cudzymi problemami.
Tak.
Czy zdarzyło się tobie żyć cudzymi problemami? No to pytanie do ciebie jest. Ciekawe. A chcemy dzisiaj powiedzieć, że tak naprawdę to możesz mieć nad tym kontrolę. Dlatego ten odcinek dzisiaj, że wskakujemy na inny poziom. Dlaczego na inny? A po co pozostawać ciągle w tym samym miejscu? A po co ciągle wszystko widzieć z dołu? Jak można zobaczyć to z góry? <laughs>
Czy chcesz mi powiedzieć, że wyłączajmy częściej telewizję?
Albo kontrolujmy to, co oglądamy. <laughs>
Myślę, że to jest jeden z dobrych sposobów na to, żeby nie faszerować się złymi informacjami, tak, które w nas wywołują złe emocje, prawda?
Nie nosić cudzych, złych, nie negatywnych myśli. Mm. Emocje, oczywiście, oczywiście.
Nakręcają nas na cały dzień.
Dokładnie tak. I potem nakręcają i to jest spirala potem.
Mhm.
I starczy tylko jedna iskra zapala nas, emocje zaraz łup, potęgują. Chcę powiedzieć dzisiaj, chcemy powiedzieć o tym, że nasz umysł to jest jak pole bitwy. No może zostawmy. Może jak gra. Gra w szachy. Są, zobacz tu, białe i czarne figury, pionki i tak dalej. Powiem ci tak, złe myśli to są te czarne. Przyjmijmy taki skrót. A białe?
To są te pozytywne.
Te pozytywne, dobre. Im więcej figur jest danego koloru w twoim umyśle, tym umysł tak pracuje. Jest więcej białych, to co?
Wtedy masz pozytywne myśli, jaśniejsze, o, tak, czyli białe, jaśniejsze, ale czy sądzisz, że każdy mógłby sobie z tym poradzić?
Tak jest.
Czy jesteśmy zdolni do tego, żeby pomimo wszystko nie przetwarzać w sobie tych złych informacji i czy to tak można nad tym zapanować?
Pierwszą rzeczą, o którą powiedziałaś wcześniej, to było to, czy jesteśmy w stanie, powiedziałaś twierdząco, jesteśmy w stanie oglądać tylko niektóre programy.
Mhm.
Jeżeli wiesz, że ten program nakręca cię i powoduje, że ty bezwiednie <gasps> zaczynasz go oglądać, tak? Albo serial jakiś <gasps> i nawet się nie zastanawiasz, bo inną sprawą, że się zastanawiasz. Jest jakiś program, pokazują, przedstawiają argumenty i ty możesz się z nimi zgadzać, możesz się z nimi nie zgadzać. Gorszą sprawą, jak ty zaczynasz to przyjmować ad hoc. Ad katedra. I co wtedy się robi? No właśnie. Sieczka, sieczka. Dlatego też bijmy te czarne, czy wyrzucajmy te czarne piony poza obręb naszych myśli. Nie dopuszczajmy ich. Nie oglądajmy sieczki, którą nas karmią. Zacznijmy myśleć. Czy tak nie powinna mówić Akademia Pozytywnego Myślenia?
Tak, powinniśmy w ogóle wybierać ze swojego życia to, co radosne, to, co szczęśliwe, to, co ma w sobie światło, to, co, to, co wyzwala w nas pozytywne emocje, prawda?
Bo my powinniśmy decydować, a nie ktoś za nas. Pozytywne emocje, tak jest.
A my bezwiednie tak łykamy.
Dlatego dzisiaj mówimy tobie, możesz sam zdecydować o tym, że wskakujesz na wyższy poziom. Faktem, że to musisz wykonać jakiś wysiłek. To nie odbędzie się bez bólu, tak? Ale my nie obiecaliśmy, że życie w pozytywie to są same oche achy. Tam też jest trochę bólu, trzeba wysiłku przede wszystkim. Trzeba się przyłożyć do tego, żeby wskoczyć. Trzeba wyłączyć jeden czy drugi kanał, program, czy zająć się czymś, co ciebie będzie inspirowało. I to jest jeszcze kwestia fajna.
To prawda i tutaj nam jest prościej. Gorzej, kiedy w życiu pojawiają się jakieś gorsze problemy, chociaż myślę, że z nimi też należy walczyć, ale rozmawialiśmy już o tym wcześniej, tak, tak.
Rozmawialiśmy o tym wcześniej, tak, w jaki sposób, dystans i tak dalej, tak. To ważne.
Dzisiaj mówimy o takich rzeczach bardziej przyziemnych, lekkich, tak?
Tu i teraz, tak.
Tu, gdzie możemy sobie lekko sami sobą posterować i zadecydować, tak?
O, świetnie. Tak, jasne.
Nie, nie słucham tego, nie będę uczestniczył w tym. A nawet myślę sobie, że warto zarażać tym kogoś innego, tak, swoich znajomych, przyjaciół. Ty też kiedyś wspominałeś o tym, prawda?
Pamiętajcie, pamiętajcie, nie zrażać, lecz zarażać czymś pozytywnym. <laughs>
Tak, dokładnie. Czyli gdzieś, gdzieś nawet jeżeli są te złe emocje, te, te złe informacje, warto to przerwać, tak, i powiedzieć.
O, zdecydowanie tak, zdecydowanie warto, warto, warto. Dlatego powiedzieliśmy, żeby Pozbywać się złych emocji. Też powiedzieliśmy o tym,
Jak radzić sobie z problemami.
jak radzić z problemami. Dzisiaj mówimy, jak radzić sobie z informacjami, z natłokiem informacji, które docierają do naszych uszu. Po prostu je weryfikować. Jeżeli zaczniemy uważać, że część tych informacji to jest czysta manipulacja, wyrzuć to. Wyrzuć i najlepiej spuść wodę jeszcze. To jest taki fajny sposób, który czasami uskuteczniam, robię.
Tak, ale chcemy was, Wam też powiedzieć, że wybór oczywiście należy do Was. My nikogo nie namawiamy, żeby wyrzucał z domu telewizor albo go, albo w ogóle pozbawiał się oglądania telewizji.
Nie, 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 to nie tędy droga.
Absolutnie do tego nie dążymy.
Możesz tak zrobić.
My tylko podpowiadamy.
To są radykałowie, tak, ale to, to jest twój wybór. Bardziej myślę, lepiej, tak jak kiedyś mówiono, że telewizor czy pociąg to jest od szatana, to jest coś złego, bo, bo, bo. Zostawmy to. Lepiej traktować to jako narzędzie, narzędzie, na którym ty masz zapanować, narzędzie, które tobie ma pomóc. Jeżeli tobie przeszkadza i widzisz, że tracisz nad tym kontrolę, że musisz obejrzeć program, czy tam serial jakiś, który cię wciąga, u, to już jest sygnał, że coś jest tu nie tak.
No i żeby było jasne tak na koniec, że my naprawdę lubimy telewizję i też wierzymy, że telewizja daje dużo pozytywnych rzeczy, że nas rozśmiesza,
To załóżmy. <laughs> Czasami tak, czasami tak, oczywiście.
<laughs> żeby, żeby nie było.
Ale też dowiadujemy się bardzo ciekawych spraw i rzeczy, na przykład poprzez internet jest masę przeciekawych pozycji, które uczą, które otwierają horyzonty, poszerzają, które inspirują,
Oczywiście. Tak, i, i znowu pojawia się wybór, prawda? Jak w wielu naszych filmikach, tam Wam cały czas powtarzamy, że życie jest jednym wielkim naszym wyborem i od tego, jak my będziemy żyć, to właśnie zależy, jakich będziemy dokonywać wyborów i również to dzieje się w przypadku tego, o czym dzisiaj rozmawiamy, o informacjach.
które trafiają do nas.
Tak.
A więc Akademia Pozytywnego Myślenia zachęca każdego, ciebie i mnie, no nas to szczególnie <laughs> to dotyczy, bo tym żyjemy, dlatego się dzielimy tym z wami, z tobą dzisiaj. Ale to jest fantastyczne, że możemy powiedzieć, podzielić się, że jest możliwość, żebyś panował, panowała w swoim życiu nad emocjami, nad informacjami, nad tym natłokiem, który, który nas bombarduje z każdej strony. Zachęcamy was do tego.
Tak i życzymy Wam wszystkiego dobrego.
Uśmiechu na co dzień
Uśmiechu przede wszystkim, pozytywnego myślenia codziennie.
i nastawienia, tak. I na koniec już, ale to naprawdę na koniec, szukaj inspiracji. To może być ciekawym tematem następnego spotkania naszego. Szukać inspiracji, gdzie? Pokażemy. Jest ich masę, wiele wokół. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.